Dzięki temu materiałowi dowiesz się o ośmiu sposobach na to, jak prowadzić rozmowę, by unikać sprzeczki, kłótni, nieporozumienia. Dowiesz się tego, w jaki sposób wznieść swoją rozmowę na wyższy poziom, niezależnie od tego, czy prowadzisz wystąpienie publiczne i słyszysz jakieś trudne pytanie, czy też po prostu rozmawiasz z kimś i nagle czujesz, że ta rozmowa idzie nie za bardzo w takim kierunku, w jakim chciałbyś, żeby szła. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest kanał Dobra Mowa, wystąpienia publiczne i rozwój osobisty. Sposób numer jeden. Uznaj, że twoje zdanie nie jest jedynym obowiązującym, jedynym możliwym. Jak to może wyglądać w praktyce? Po przedstawieniu swojego rozwiązania możesz powiedzieć na przykład to. To nie musi być najlepsze rozwiązanie, być może są jeszcze jakieś inne. Dzięki temu sygnalizujemy swoją otwartość i jeśli nam na takiej otwartości zależy, to właśnie w ten sposób ją osiągniemy, czyli pozostawiamy taką otwartą furtkę na inne rozwiązania. To był sposób numer jeden. Sposób numer dwa. Oddzielajmy fakty od interpretacji. Dżentelmeni nie dyskutują o faktach. Fakty to fakty. To, co może wypływać z tych faktów, to różne interpretacje. I to jest jak najbardziej w porządku, ale niekiedy warto to zasygnalizować. Jak to może wyglądać w praktyce? Na pewno między Tomkiem a Kasią doszło do nieporozumienia. Ja uważam, że po prostu miał zły dzień. Ty natomiast twierdzisz, że ona się na niego obraziła, dlatego że on cały czas ma kontakt z Krystyną. Może tak być, może być też inaczej, ale bezsporne jest to, że się pokłócili. Interpretacje zatem mogą być różne. Zgadzajmy się jednak co do faktów, o ile rzeczywiście możemy się co do nich zgodzić. Jeśli nie ma przestrzeni na zgodę co do faktów, no to Houston, mamy problem. To w zasadzie taka rozmowa niespecjalnie jest celowa. Zgoda co do faktów, ale co do interpretacji możemy się różnić i to jest w porządku. Tym trzecim jest analiza tego, co może nas różnić. Po prostu. Jak to może wyglądać w praktyce? Słuchaj, widzę, że jesteś za zrównoważonym rozwojem, bądź też za, za czymkolwiek, co przychodzi ci do głowy, a co różni ciebie od osoby, z którą rozmawiasz. Powiedz proszę, dlaczego tak uważasz? Powiedz, dlaczego to jest dla ciebie istotne. Postarajmy się zrozumieć, z czego wynika to, że ktoś jest za czymś. Za tym akurat, co nie jest tym, za czym jesteś ty. Jeszcze w każdym razie. Bo być może, jeśli usłyszysz te argumenty wypowiedziane szczerze, z życzliwością, no bo taką życzliwość też sygnalizujesz, że masz w sobie, wówczas być może zmienisz zdanie.
Tylko krowa nie zmienia zdania, podobno. Przejdźmy zatem do kolejnego sposobu, którym jest ustalenie wspólnych definicji i ewentualnych rozbieżności. Bardzo często jest tak, że jakieś nieporozumienie, jakaś kłótnia wynika z tego, że inaczej rozumiemy to samo słowo. Jest to samo słowo, ale dwie różne interpretacje. To trochę tak jak z tym faktem, który interpretujemy inaczej. Mamy jakąś definicję, ale niekiedy po prostu ta osoba, z którą rozmawiamy, nie wie, że nasza jest akurat taka i dziwi się, że mamy jakieś zdanie inne niż ona. Przykład. Uważasz, że liberalizm jest zły. Powiedz dlaczego. No bo to jest przecież swoboda obyczajowa. No wiesz co? No, no nie, no liberalizm to jest ideologia, która zakłada po prostu jako najwyższą wartość wolność jednostki. No trudno się nie zgodzić w naszym kręgu cywilizacyjnym, że wolność jednostki jest jakąś istotną wartością. I na tej płaszczyźnie to możemy szukać jakiegoś porozumienia. Wszak no, co do tego akurat chyba raczej jest zgoda. A to, że akurat ktoś interpretuje słowo liberalizm jako przyzwolenie dla swobody obyczajowej, no to jest jakaś konsekwencja wynikająca z jakiegoś rozumienia danego słowa, ale to rozumienie niekoniecznie musi być właściwe. A w każdym razie nawet niekoniecznie związane z definicją czysto słownikową, więc niekiedy po prostu warto zajrzeć do słownika i zobaczyć, co dane słowo znaczy. Nawet jeśli jednak nie mamy na to przestrzeni, warto po prostu usłyszeć wprost, jak ktoś rozumie dane słowo. W Polsce na przykład bardzo wiele nieporozumień narosło wokół zwrotów prawica-lewica. To, co jest uważane powszechnie za prawicowe, tak naprawdę takie nie jest. No i przykłady można by mnożyć. Warto się dowiedzieć, co ktoś ma na myśli, mówiąc o czymś, czyli jaką ma definicję danego słowa. Miłość też każdy z nas może rozumieć inaczej. Warto się dowiedzieć czasem, jak ktoś rozumie dane słowo, żeby była to taka trampolina do porozumienia, albo też, żeby no, przedstawić swoje stanowisko. Tak czy siak, znów sygnalizujemy swoją otwartość na poznanie świata drugiej strony, a o to przecież w gruncie rzeczy chodzi. Nawet jeśli nie o to chodzi, to chodzi o to, żeby ktoś doskonale wiedział, co ty masz na myśli, a nie żeby on się domyślał, co ty masz na myśli, podczas gdy na myśli masz zupełnie coś innego. Przejdźmy do kolejnego sposobu na lepsze porozumienie, którym jest branie w nawias tego, co jest mało istotne. Jak to może wyglądać w praktyce? Kiedy na przykład omawiasz z kimś jakiś film, możemy porozmawiać sobie o tym w taki sposób. Słuchaj, tak czy siak on ją zabił. To nie ma znaczenia, czy rano, czy wieczorem i w jakim był nastroju. Po prostu ją zabił, prawda? Co do tego możemy się chyba zgodzić, prawda? Oczywiście. Czasem może tak być, że jakieś szczegóły nie mają znaczenia. Nie tkwijmy w nich po prostu. Nie, nie roztrząsajmy czegoś, co nie ma znaczenia z punktu widzenia jakiegoś szerszego obrazka.
Jeśli tak jest, no bo czasem szczegóły mają znaczenie, ale niekiedy nie mają. Jeśli chcę kogoś przekonać do tego, żebyśmy pojechali w jakieś konkretne miejsce, to może akurat ważne jest nie to, jaka tam jest droga, czy wygodna, czy mało wygodna, ale to, ile czasu się tam jedzie. A więc inny poziom szczegółowości może zadecydować o tym, czy gdzieś pojedziemy, czy też nie. Bo to, co może być dla nas koniec końców najbardziej istotne, to czas dotarcia, a nie komfort. A zatem jest to taka kategoria względna. Tak czy siak, bierzmy w nawias czasem to, co jest po prostu nieistotne. Kolejnym sposobem na to, by lepiej się porozumiewać, jest przyjmowanie cudzej perspektywy. No i znowu przykład. Masz dobrą pracę, a mimo to czujesz się wyczerpany, zmęczony, wręcz wypalony. Niech no pomyślę, co ja bym zrobił na twoim miejscu, gdzie szukałbym oparcia. To pozwala nam no, na takie empatyczne wejście w cudze buty, żeby zrozumieć cudzą perspektywę, a z drugiej strony ta osoba może w ten sposób poznać moją, no bo przecież ja wchodzę w te buty ze swoją wrażliwością. A zatem no, może być to korzystne wielowymiarowo, ale jeśli mówię o swojej korzyści głównej jako no, nadawca komunikatu, rozmówca, to dzięki temu ja jestem w stanie po prostu tak no, zrozumieć cudzą perspektywę, zrozumieć cudzą optykę, inny sposób postrzegania spraw, dostrzec rzeczywiste potrzeby drugiej osoby, bądź też przedstawić jej jakieś korzyści, których ona po prostu nie dostrzega, bo jej własna perspektywa jest po prostu zbyt blisko i dystans dopiero pomaga spojrzeć trzeźwo. A zatem umiejmy wchodzić w cudze buty, przyjmować cudzą perspektywę. To też jest sposób na trudne pytania oczywiście, kiedy masz wystąpienie publiczne i ktoś zadaje pytanie ze swojego świata. Starajmy się zrozumieć ten świat, dopytując o szczegóły, starając się wejść w buty tej osoby, żeby wiedzieć, co jest dla niej ważne i adekwatnie odpowiedzieć. Jednym z ostatnich elementów, o którym dzisiaj powiemy, jest znajdowanie podobieństw. Znajdowanie podobieństw jest kluczowe. Szybciej dojdziemy do porozumienia, szybciej kogoś przekonamy, im więcej mamy z tą osobą wspólnego. Jak to może wyglądać w praktyce? Na przykład, kiedy znów weźmy politykę. Kiedy dwie osoby się różnią całkowicie w postrzeganiu rzeczywistości. No może się okazać, że no, mamy dobre intencje. Obaj mamy dobre intencje. No rozumiem, że ty postrzegasz inaczej rzeczywistość, ale twoje propozycje wynikają z tego, że chcesz dobrze. Ja też chcę dobrze. Zobaczmy, gdzie się możemy spotkać po drodze. Wszak to jest już jakaś płaszczyzna, niezwykle cenna, kiedy jesteśmy ludźmi, którzy mają ze sobą coś wspólnego. No, jeśli tak jest, no to po prostu pozostaje szukać wspólnie albo gdzieś dochodzić do porozumienia, no ale zgadzamy się co do tego, że mamy tę fundamentalną wartość wspólną. Chcemy dobrze.
Pomijam to, że dobrymi chęciami jest wybrukowane piekło. To jest materiał na kompletnie inny film. Ostatnia rzecz. Jeśli potraktować rozmowę jak film, na który już nie masz ochoty, to można wprost powiedzieć: słuchaj, ja już naprawdę nic więcej do dodania nie mam, zmęczyła mnie ta rozmowa, zakończmy ją na teraz, zakończmy ten wątek, nie rozmawiajmy już o tym. Czyli takie dość radykalne przerwanie kontaktu. Masz do tego prawo. To jest twoje asertywne prawo do tego, żeby wyrażać swoje potrzeby. Jeśli jakaś rozmowa jest dla ciebie kłopotliwa, masz prawo po prostu powiedzieć, że nie masz ochoty jej kontynuować. I wszystko. Czy do niej masz ochotę potem wrócić, czy nie, to jest osobna kwestia, ale nie musisz tkwić w rozmowie, która ci nie odpowiada. I tym sposobem powiedzieliśmy sobie o ośmiu metodach na to, żeby wznieść naszą sztukę porozumiewania się na wyższy poziom. Dzięki temu unikniemy kłótni, sprzeczek, a w każdym razie damy sobie na to szansę. Jeśli chciałbyś, chciałabyś udoskonalić swoje kompetencje miękkie, zapraszam na szkolenia, zapraszam do kontaktu indywidualnego. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, polub go, zasubskrybuj kanał. A tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia.